Boże, jak ja dawno tutaj nie nagrywałem. No siemano widzowie, ja jestem Kacper TV i witam was w filmie powrotnym na kanał Kacper TV 2. No w sumie mam nadzieję, że będziemy tutaj częściej wstawiać filmy, bo no nie wiem, no mam taką przynajmniej nadzieję. Ale co ja będę robił na tym kanale? No będę robił po prostu luźne filmy, o wiele luźniejsze niż na głównym kanale i jest to jeden właśnie z tych luźnych filmów. No i właśnie w tym filmie pokażę wam moje wnuki. Tak, moje wnuki, bo zostałem dziadkiem 5 małych piesków. Także w tym filmie pokażę wam moje małe pieski, moje wnuki, wnuczki właśnie. No, wnuczki, nie wnuki, no. Co ja mówię. Także subskrybujcie kanał, bo wbijamy na tym kanale. Nie wiem, no tutaj suby chyba stoją od 3 lat. <laughs> To ja sam nie wiem, ile tu wbijamy. No 10 tysięcy, nie? Chociaż ten kanał to jest pusty. Nie wiem. Wbijamy 10 tysięcy i subskrybujcie kanał i tyle.
Dobra, w tym kartonie mamy 5 małych piesków, no małych, no ogólnie no to one już mają ile?
Pokazuję.
Z 2 tygodnie prawie. No one są już duże, one są już duże, można powiedzieć. I w ogóle pojawiły im się oczy, patrzcie, ten ma oczka. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jak psy się rodzą, to one mają zamknięte oczy i w ogóle no nic nie widzą. No one są już duże, patrzcie, patrzcie jaki mały. Jaki mały piesek. Ich jest 5 i są to wszystkie ogólnie dziewczyny, patrzcie. Są to ogólnie małe pieski mojego psa Kulki. Czekajcie, zawołam ją. Kulka! Kulka! Chodź tu! Nie wiem, Kulka nie idzie. Ale mamy 5 małych piesków, no. Chciałem już dawno nagrać ten film, ale wtedy one były takie małe, że nawet oczków nie miały i nic nie robiły, tylko leżały. Teraz patrzcie, już uczą się chodzić, uczą się chodzić. No i patrzcie, wszystkie są czarne ogólnie. Bo mój piesek Kulka też jest ten czarny. Nie są jasne. No, tak wyglądają moje małe pieski. Patrzcie, patrzcie na tego. Czekajcie, lampę włączę. <laughs> Dobra, nie będę go oślepiał. Patrzcie, one piszczą tak trochę. O. Chodź, chodź Kulka, o, tu jest ich mama, chodź. Ona się boi chyba kamery, chodź. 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 No, to jest ich mama. Siema. Siema. Siema Kulka, siema. To jest ich mama właśnie. No i patrzcie. Ważne. Ale tak one się prezentują, patrzcie jakie fajne. Patrz, ten to ja nie wiem co robi, ten to... I one się już zaczynają bawić, patrz. Patrz na tego. Chodź Kulka, chodź. Nie uciekaj, masz dzieci. Musisz ich pilnować, idź do dzieci swoich. Idź do... O patrz, one piszczą, one chcą mleko od ciebie. O. No patrzcie, no matka z dziećmi. O patrz, one czują ją. I idą do niej, patrzcie. Dobra, nie będziemy ich tutaj długo. Patrz jak ten się wierci, tu biegnie normalnie. <laughs> Fajne, fajnie Kulka.
Dobra, tak długo nie będę męczył te małe psy, także no po prostu tyle. Subskrybujcie kanał, do zobaczenia i nara. Nie wiem, ile ten film będzie trwał, ale chociaż coś się pojawiło na tym kanale, nie? No, nara, elo.